Partnerem projektu Hi History jest sklep militaria kropka p l. Polecam. Joanna Lamparska. Teraz złoto jest w zasięgu ręki. Joanna Lamparska.
To się wydarzyło dokładnie w tym pomieszczeniu, dokładnie tutaj. Dzisiaj pracownicy muzeum popijają w tym miejscu kawę, odpoczywają w czasie wolnym od pracy. Natomiast dwudziestego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku mężczyzna, który znajduje się w tym pokoju, wyciąga dużą chusteczkę do nosa, zawiesza ją na haku, który znajduje się trzydzieści centymetrów nad ziemią i na tej chusteczce się wiesza. To jest okropna, wymagająca ogromnej determinacji forma samobójstwa. Kim jest ten człowiek? Dzisiaj przyjechałam do Muzeum Domu Śląskiego w Ziębicach, natomiast teraz jestem w jego pomieszczeniach gospodarczych. Do czterdziestego piątego roku, również kilka miesięcy po wojnie, w tym pomieszczeniu znajdowały się cele. Tutaj był areszt, natomiast tam, gdzie mieści się kasa biletowa, był po prostu komisariat. Domyślacie się już? Będę Wam opowiadała historię, którą słyszeliście wielokrotnie, ale chcę ją Wam pokazać zupełnie, zupełnie inaczej, bo nie byłoby opowieści o Karlu Denke, seryjnym zabójcy z Ziębic, gdyby nie bezduszność mieszkańców miasta, gdyby nie obojętność i gdyby nie leniwa, lubiąca popić policja. To jest naprawdę ciężka zima i naprawdę bardzo trudne czasy. tysiąc dziewięćset dwudziesty czwarty rok, Ziębice na Dolnym Śląsku, miasteczko tętniące życiem. Tutaj na ryneczku odbywają się targi, mieszka tu około ośmiu tysięcy ludzi, z czego prawie tysiąc nie ma żadnej pracy. To jest czas bezrobocia, to jest czas wielkiego kryzysu. To są też czasy, kiedy ludzie bez domu, włóczędzy, żebracy muszą się kryć po kątach, dlatego że za włóczęgostwo idzie się wtedy do więzienia.
Do miasteczka przybywa niejaki Oliwier Vincent. To jest rzemieślnik ze Strzelina, który żyje z tego, co po prostu wyprosi w poszczególnych domach. Musi gdzieś w Ziębicach się zatrzymać, a wiadomo, jaka jest sytuacja. W związku z tym również w tym miasteczku działa coś w rodzaju schroniska dla bezdomnych. W takim schronisku należy zapłacić dziesięć fenigów, to jest niezbyt wiele pieniędzy w tamtych czasach, ale zapłacić trzeba. Natomiast warunki, w jakich się tutaj śpi, są totalnie nieakceptowalne. Ci bezdomni ludzie śpią na ziemi, na kawałku siana, nie mają się jak umyć. To jest okropne miejsce. Tyle, że właścicielka za te dziesięć fenigów rano może zrobić im bardzo cieniutką kawę. Losem tych ludzi nikt się nie interesuje, miasto nie zwraca na nich zupełnie uwagi, ale na szczęście jest filantrop, jest dobry pan ojczulek Karl Denke. To jest już dojrzały mężczyzna, który często przychodzi do schroniska i zaprasza włóczęgów do siebie do domu po to, żeby ich nakarmić, żeby im pomóc, żeby porozmawiać. I wiadomo, że każdy bardzo chętnie korzysta z takiej opieki, również Oliwier Vincent.
Jest dwudziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dwudziestego czwartego roku. Ziębice pogrążone są w zimowym letargu. W tamtym czasie bochenek chleba kosztuje trzy marki i dziewięćdziesiąt fenigów. Nadchodzi hiperinflacja. Za rok za ten sam bochenek trzeba będzie zapłacić sto sześćdziesiąt trzy marki. Żebrak musi się nachodzić, żeby uzbierać pieniądze na coś do zjedzenia.
Dokładnie o jedenastej Oliwier Vincent wychodzi ze schroniska, rozgląda się po okolicy i on wie, że musi się przemykać, bo jeżeli trafi na policjanta, to policjant go zaaresztuje. Więc Oliwier Vincent idzie i dociera do malutkiej ulicy Stawowej, przy której stoją bardzo ładne domki. Puka do jednego z nich, wychodzi żona miejscowego nauczyciela, daje mu dwadzieścia fenigów i Vincent jest bardzo zadowolony, ale widzi, że w domu, do którego dotarł, są również otwarte drzwi na końcu korytarza. Czemu nie spróbować, myśli, i puka do tych drzwi. To jest potężny wiejski dom z ogrodem, niewielkim stawem, w którym mieszkają, i to jest bardzo ważne w tej historii, dwie rodziny.
Nauczyciel z żoną i synami oraz kupiec z żoną, pan Gabriel, również z synami. Ludzie wykształceni, ludzie światli, ludzie, którzy są elitą tego miasta. W tym samym domu na parterze mieszka człowiek, który przychodził do schroniska, żeby pomagać bezdomnym. To Karl Denke. Miejscowy członek parafii ewangelickiej, często chodzący do kościoła, znany przez wszystkich. Nie wiadomo, czy lubiany, dlatego że on jest ponury, nigdy się nie odzywa, czasami powie tylko jedno słowo, ale nikt się nim nie zajmuje, bo to dobry sąsiad, bo sąsiadowi nie robi się na złość. Po prostu on tu jest i on jest nasz.
Karl Denke ma pięćdziesiąt cztery lata. Jest niewysoki, ale silny. Ma szerokie ramiona, jego twarz okala zaniedbana broda, niskie czoło przykrywają zmierzwione włosy. Oczy ustawione są nieco skośnie. Stroni od alkoholu, nie pali, nie utrzymuje bliskich kontaktów z kobietami. Uważany jest za ograniczonego. Żeby żyć, handluje mięsem.
Vincent puka więc do mieszkania, które okazuje się być mieszkaniem Karla Denke. Do niego należy również potężna stodoła. Karl Denke otwiera, uśmiecha się i pyta, czy pan może chciałby zarobić jeszcze dwadzieścia fenigów. Oliwier mówi, jasne, to proszę wejść, napisze pan dla mnie list. Oliwier siada, jest fajne, ciepłe pomieszczenie, trochę może brudne, trochę tam dziwnie pachnie, ale jeszcze nie ma żadnych podejrzeń. I gospodarz mówi do niego tak, proszę, tu jest papier, tu jest pióro, proszę napisać. Adolf, ty tłusty i tutaj brzydkie słowo. Oliwier myśli, Adolf, ty tłusty, czy chodzi o tego Adolfa? Domyślacie się, o którego? Odsuwa głowę, odwraca się i w tym momencie widzi, że Denke trzyma, właściwie uderza go już motyką. Niektórzy mówią, że to jest rodzaj kilofa. Oliwier chwyta Denkego za dłoń, zaczynają się szarpać, Oliwier krzyczy i udaje mu się wyskoczyć na korytarz. I wtedy schodzą się inni mieszkańcy domu. Ziębice na naszym filmie są wyjątkowo ponure, no ale i taki jest temat. Natomiast w rzeczywistości to jest piękne miasto z cudownym parkiem, wieloma tajemnicami, które opisałam w książce pod tytułem A jakże tajemnicze księstwo. Z tą książką pojedziecie również do Henrykowa, na granicę Świętego Jana, do pobliskich pałaców. Bardzo Wam polecam przede wszystkim przyjazd w tę okolicę. Chcecie kupić książkę z autografem? Zapraszam do opisu poniżej.
Synowie nauczyciela zabierają skrwawionego Oliwiera Vincenta na posterunek policji. To jest niedziela, bo jest zimno, tak jak dzisiaj, pada śnieg, jest mróz, więc ani jeden policjant nie jest na posterunku. Jeden gdzieś tam pije w knajpie, drugi jest w domu, więc najpierw zaczyna się cała wycieczka w poszukiwaniu jakiegokolwiek policjanta. Mijają kolejne minuty, mija prawie godzina i w końcu znaleźli jakiegokolwiek policjanta. Co robi ten przedstawiciel prawa? Wsadza do aresztu. Kogo? Vincenta Oliwiera. Nie idzie do Denkego, nie interesuje się oprawcą. Interesuje go natomiast ofiara. Dlaczego? Dlatego, że Oliwier jest przecież włóczęgą, a włóczęgostwo jest w tamtym czasie, jak już mówiłam, karane. Mówią, przyjechał sobie taki ze Strzelina, taki włóczęga, taki żebrak, po to, żeby mordować w Ziębicach. Co w tym czasie dzieje się z Karlem Denke? On po prostu czeka, siedzi w domu, niczym się nie przejmuje. Jest może trochę zdenerwowany, ale policja ciągle do niego nie idzie. Dopiero po jakimś czasie, dopiero późnym popołudniem policjanci przyprowadzają go również na posterunek. Czyli zobaczcie, od samego początku wszyscy to mają gdzieś. Sąsiedzi nie widzą, co się dookoła dzieje, policjanci piją wódkę w miejscowej restauracji, nie spieszą się. Ślady, wszystko, co jest związane z tym przestępstwem, zostaje zatarte. Oliwier zostaje skrwawiony, przerażony, osadzony w celi właśnie w tym budynku. Tutaj mamy dwie cele, one są przedzielone jakąś ścianką i prawdopodobnie Vincent Oliwier jest w tej z prawej. Nikt nie daje Oliwierowi ani wody, ani nic do jedzenia. Dopiero około siedemnastej jeden z policjantów zabierze go do szpitala, żeby opatrzyć tę ranę. W końcu oberwał motyką. O siódmej przychodzi inny policjant i mówi do Oliwiera: on tu też jest. W sąsiedniej celi, przedzielonej ścianką, w sąsiedniej celi, w której słychać dokładnie, co się dzieje, bo one są obok siebie, zostaje osadzony Karl Denke.
Zabójca i ofiara siedzą w tym samym pomieszczeniu. Jeden może słyszeć drugiego, gdyby oczywiście chcieli tylko ze sobą rozmawiać. Około siódmej wieczorem Oliwier słyszy w celi Denkego, czyli w tym pomieszczeniu, jakieś szuranie. To szuranie trwa pięć minut i on sobie z niczym tego nie kojarzy. Dopiero o dwudziestej drugiej, czyli za kilka godzin, do zmarzniętego Oliwiera przychodzi jakiś policjant i pyta, czy nie napiłby się może czegoś ciepłego, czy nie zjadłby kawałka chleba, a Oliwier mówi tak, siedzę tutaj już dziesiątą godzinę, to ja jestem ofiarą. I policjant oddala się na chwilę, żeby ten chleb prawdopodobnie przynieść i Oliwier słyszy taką informację. On jest już zimny. Policjanci przestają się interesować Oliwierem. Okazuje się, że Denke w tym miejscu powiesił się na chusteczce do nosa. Tutaj dość nisko znajdował się rodzaj haka, pętli i on na ten hak zawiązał chusteczkę i się nad niej powiesił. W ten sposób zabija się Karl Denke, a Oliwier zostaje nadal w więzieniu. Ciało Denkego zostaje oddane rodzinie po jakimś czasie, natomiast Oliwier zostaje w celi przez czternaście dni, a potem jeszcze więziony jest przez kolejne dziesięć, ponieważ on, zdaniem policji, jest również przestępcą, no bo przecież jest włóczęgą. To będzie szok dla całego miasta. Karl Denke nie żyje już od kilkunastu minut, kiedy policja jedzie do domu przy ulicy Stawowej i znajdują tam ludzkie kości, zęby, fragmenty ludzkiej skóry, rzemyki zrobione z ludzkiej skóry i słoiki z dziwną zawartością. Wkrótce okaże się, że Karl Denke po prostu mordował żebraków, mordował wędrowców i ich ciała peklował w słoikach. Policja znajduje w mieszkaniu Denkego również notatki. Te notatki pokazują, ile mniej więcej osób straciło przez tego człowieka życie. Przez kilkanaście lat Denke zamordował prawdopodobnie od dwudziestu do czterdziestu osób. Nazwiska dwudziestu znamy, ponieważ skrzętnie zapisywał je w swoim zeszycie.
I teraz dochodzimy do sedna sprawy, mianowicie policja zaczyna rozmawiać z sąsiadami Denkego, czyli z tymi ludźmi, którzy od bardzo wielu lat mieszkają z nim w jednym domu, widują go codziennie, ludzie wykształceni, ludzie na poziomie, elita tego miasta, nauczyciel z żoną, z dziećmi. I oni mówią tak, że może nie mieli wielkich podejrzeń, ale rzeczywiście pewnego dnia widzieli u Karla na stole fragment ludzkiego pępka. Widzieli, że wynosi wiadra z wodą pełną krwi i tą krwią podlewa rabarbar w swoim ogródku, że po stawie koło domu pływały jakieś kapelusze, że dzieci widziały kiedyś palec, ale po co robić sąsiadowi problem? Rzeczywiście wokół domu roznosi się potworny odór, ale sąsiedzi też na to nie reagują, bo słyszą, że Denke coś piłuje, że wali w coś jakąś pałką i myślą sobie tak, pewnie oprawia psy, pewnie zabija psy i z nich robi mięso. Co to za problem? Czyli wszyscy coś wiedzą, wszyscy mogliby przyjrzeć się tej sprawie bliżej, a Denke po prostu zabija. Osiem tysięcy ludzi w jednym miasteczku. Nie ma takiej możliwości, żeby ludzie się nie znali, żeby nie słyszeli, żeby nie wiedzieli. Ale to jest pierwsza część tej układanki. Druga część układanki to praca policji, która, jak się okazuje, wszystko ma gdzieś. Pewnego dnia jedna z mieszkanek wiosek pod Ziębicami przychodzi na policję tutaj w mieście i mówi, że zaginął jej mąż. Wyszedł z wioski, miał zapłacić komuś dziesięć marek, coś kupić i wrócić do domu. Nie wraca od kilku dni. Policja mówi, nie ma się czym przejmować, wróci. Potem w trakcie przeszukania w mieszkaniu Denkego okaże się, że rzeczy męża tej kobiety znajdują się w szopie, to znaczy, że został ofiarą Denkego. Jest jeszcze dwudziestopięcioletnia Emma Zander, która pewnego dnia zostaje zamordowana. Jej głowę ktoś znajduje w lesie, tułów koło pola, a ręce w dwóch paczkach jakiś mężczyzna z brodą przynosi w okolice dworca w Ziębicach. Policja nie szuka sprawcy, jakiż to problem. Okazuje się, że jest niejaki pan Trauman, który groził Emmie, że jeżeli ona nie wyjdzie za niego za mąż, to on ją zabije, więc to jest najlepszy obiekt do aresztowania i w ten sposób Ten rzekomy oprawca Emmy przesiedzi w więzieniu dwanaście lat, niewinny. Tymczasem teraz, podczas przeszukania w domu Karla Denke, okaże się, że Emma była również ofiarą tego dobrotliwego ojczulka, którego wszyscy w Ziębicach lubili. No ale jest i trzecia sprawa, ta nieszczęsna ustawa o tym, że nie wolno się włóczyć, że nie wolno żebrać. Już wcześniej okazało się, że niedoszłe ofiary Karla Denke były w stanie wyrwać się z jego szponów. Jeden z żebraków uciekł z domu również z raną, drugi wyrwał się, kiedy Denke zarzucił mu na szyję łańcuch. Ale oni bali się pójść na policję, bali się, że jeżeli pójdą, złożą zawiadomienie, zostaną aresztowani i pójdą siedzieć.
Olivier Vincent opisał swój dramat w broszurce, z której dochód został przeznaczony na potrzebujących, którzy tak jak on musieli tułać się po świecie w poszukiwaniu jałmużny.
Tuż po śledztwie przeprowadzono jeszcze oględziny całego obiektu. Badacze przeszukali dno stawu. Znaleziono jeszcze fragmenty zwłok, ale do dzisiaj nie mamy wciąż czaszek. Czaszek ludzi, którzy zostali przez Denkego zamordowani, więc one gdzieś muszą po prostu być, gdzieś pewnie leżą zakopane, porzucone, zniszczone.
Morderca nie został przesłuchany. Do dzisiaj więc nie wiadomo, czy był chory psychicznie i z jakiego powodu zabijał. Po tysiąc dziewięćset trzydziestym trzecim roku naziści uznali go za pierwszego czyściciela. Eliminował bowiem ludzi niepotrzebnych, włóczęgów i żebraków.
Spójrzcie na ulicę Stawową, spójrzcie na domki w okolicy, jeden obok drugiego. Nie ma takiej możliwości, żeby ludzie nie wiedzieli. Nawet jeśli udawali, że nie wiedzą, to wiedzieć musieli.